Cześć, witam Was na kanale Warszawskiej Szkoły Barberingu. Tym razem wybieramy się na podbój Śląska, konkretnie do Katowic, na Barber Night oraz Barber International Cup. A co tam robiliśmy? Dowiecie się z tego filmu. Pierwszym przystankiem było wydarzenie Barber Night, gdzie na scenie Friends zaprezentowało się dwóch naszych trenerów, Jurij Jarmaszewicz i Kamil Stysiał. Chłopaki to absolutna topka, jeżeli chodzi o skille i spotkać ich można na kursach od zera do barbera, na barberskim secie oraz na autorskich kursach Barber Pro.
Barber Night to impreza, na której można spotkać barberów z całej Polski i zobaczyć dużo znajomych twarzy. Tu na przykład Delma udziela wywiadu. Po cięciu jeszcze czas na sesję fotograficzną z naszymi modelami. Simon i Mateusz wczuli się w rolę, a efekty zobaczycie niedługo na naszym Instagramie. Drugi dzień to Barber International Cup, gdzie Kozioł, Ruda i Dima wystąpili w roli jurorów. Atmosfera była kozacka, tym bardziej cieszymy się, że już 1 lipca Warszawska Szkoła Barberingu będzie współorganizować imprezę w ramach Polskiej Ligi Barberskiej. Zawody trwały w najlepsze, a na sali obok odbyło się Look and Learn, gdzie Kamil Stysiał pokazywał swoje autorskie techniki.
Teraz co robimy? Po szóstce sobie robię 4,5. Ja zawsze sobie pracuję z maszynką zamkniętą. Jakby mi wyszła taka dziwna linia, no to to znaczy, że ja nie pracuję dobrze z maszynką, bo jadę tak za bardzo na prosto. A jakbym chciał, żeby ta linia nie była, no to co sobie robię? Sobie robię łyżeczkę. I z tą łyżeczką już tak mi to wychodzi bardziej płynnie. Teraz wam chcę powiedzieć, po 4,5 sobie robię tą linię 0. Tą linię 0 z maszynką. Bardzo prawie zawsze sobie robię z trymerem, bo trymer sobie robi więcej 0 niż ta. Jakbym dał tą maszynkę na 0, no to ta maszynka tak jakby miała 0,4, 0,5. A prawie wszystkie trymery, no to już mają takie 0 bardziej, takie bardziej 0, no i mają 0,2, 0,3. I żeby się podbliżyć shaverem, no to będę pracował z tą maszynką, bo przynajmniej już to tak mi wychodzi bardziej czyściutko. Jak to sobie będę pracował? Jak z maszynką bym jechał na prosto, no to bym sobie zrobił drugą linię. Żeby drugiej linii nie robić, co możemy zrobić? Z kątem. I z kątem nie mogę tylko pracować tylko tutaj. Bym mógł sobie pracować nawet troszkę bardziej wysoko. I tak jakbym sobie robił to z pikowaniem. I sobie otwieram takie punkciki bardziej jasne, żeby światło wchodziło i żeby ten fade wyglądał ładnie.
No i myślę, brawa dla Kamila.
Dzięki. Bardzo dziękuję.
Zainteresowanie było tak duże, że po przewidzianym czasie przenieśliśmy się spontanicznie na nasze stanowisko, a Kamil kontynuował pokaz, koncentrując się na modelowaniu. A jakie kryterium przyjmują nasi trenerzy, oceniając uczestników konkursu?
Tak samo jak ja bym chciał zostać ostrzyżony, czyli no musi wszystko grać, musi być wszystko prima sort. Bardzo bym chciał wyjść z dopieszczoną fryzurą. Nie liczy się fade, nie liczy się cały efekt. Tak, że chcę wyjść i nie założyć czapki. 20, no musiałbym sam zrobić idealnie. Na 20 dla mnie robi Kamil Stysial, to jest dla mnie 20. Robi tak samo Dima, obie dwudziestki. Nikt więcej nie zrobi tak. Ja zrobię gdzieś na 19, a oni robią na 20.
A junior, wiadomo, że musi mieć troszkę taryfę ulgową, no bo jednak się uczy. Na co najbardziej juniora zwracasz uwagę?
Na dokładność, musi zwracać uwagę na dokładność, na czystość, na schemat. Wszystko musi zwracać uwagę junior. Na takie rzeczy właśnie też zwracam uwagę. Dlatego oceniłem Cię tak, jak oceniłem. I niech dzieciaki się uczą, niech robią jak najlepiej. Niech się bawią tym, niech to będzie ich zajawka.
No właśnie, jeśli ja zrobiłem by na 20, to odejmowałem punkty dokładnie za jakieś niedociągnięcia, niedorobienia. I właśnie na tym etapie, tu w Katowicach, to było na tyle szczególnie zrobione. Mało było tych odejmowań punktów.
A na co zwracasz największą uwagę?
Na szczegóły. Jestem bardzo szczególny i właśnie zwracałem uwagę na podstawowe rzeczy. Jak się robi forma, jak się wygala zero. Na wszystko. I łączenie właśnie na cały kształt. Łączenie fejda z górą.
A w tej konkurencji Razor, gdzie nie było w ogóle maszynki, na co patrzyłeś?
Właśnie też zwracałem uwagę, czy był w końcu zrobiony razor. Razor to znaczy wygolony. Ktoś tego nie miał, za to odejmowałem dużo punktów. No i czystość, czystość, czystość fejda, bo to, że kiedyś to też robiłem.
Ogromnym zainteresowaniem cieszyła się również konkurencja wycinania wzorów, gdzie motywem przewodnim były symbole Katowic.
Tu o wygranej decydowali widzowie, oddając głos poprzez wrzucanie piłeczki do odpowiednich pojemników. Zawody dobiegły końca, przyszedł czas na podsumowania i wręczenie nagród. Były emocje, radość oraz łzy wzruszenia. Miłym akcentem było również wręczenie pamiątkowych tablic dla naszych jurorów.
To dalej poszło, że przyjechała Ruda. Magdalena Dąbrowska, chodź. Idąc dalej, jak jesteśmy w Warszawskiej Szkole Barberingu, Kamil Jaszczuk, chodź tu. Nie jest już po raz pierwszy z nami, ponieważ był na finale Polskiej Ligi Barberskiej w Łodzi. I cudownie, że możemy cały czas na niego liczyć. Dmitrij Nikolauczyk.
Na dziś od nas to wszystko. Pamiętajcie, żeby wstawić łapkę w górę oraz zasubskrybować nasz kanał.